Cześć wszystkim. Właśnie dzisiaj dotarła do nas tysiączka, w której będziemy montowali wydech Dual R J W C w wersji Mud Edition. E, zaraz zobaczycie, jak seria tutaj e, chodzi, e, a później po montażu pokażemy Wam, jak chodzi wersja Dual, także lecimy dalej. Cześć, z tej strony Adrian z A T V Quad Otwock. My już właśnie po montażu wydechu w C F Moto tysiąc, e, R J W C Dual Mud Edition. E, słuchajcie, no wyglądają naprawdę kozak. To jest firma szwedzka R J W C, produkowana w Szwecji. To wszystko jest z kwasówy. E, naprawdę jakość jest bardzo fajna. Cenowo no trochę drogo, znaczy drogo, nie drogo, no to kwestia jest, wiecie, każdego indywidualnie. E, taki wydech około czterech tysięcy plus. E, na ten moment dzisiaj mamy, co mamy dzisiaj? Który stycznia? <laughs> dwudziestego piątego stycznia, to cena taka. Na dziś, pamiętajcie, ceny się zmieniają. Czy obejrzycie film ten za rok, za dwa, to wiecie, to trzeba nadzorować te ceny na bieżąco. Ehm, wersja Dual Mud Edition. Ehm, powiem Wam, że naprawdę jest fajna. Wszystko dostajecie w zestawie. W zasadzie montaż to trwa około dwudziestu minut. My trochę dłużej to robiliśmy, teraz około trzydziestu czterdziestu, no ale pierwszy raz montowaliśmy w sumie e, ten wydech Dual. Chyba pierwszy w Polsce mi się zdaje ten Dual ktoś tutaj zamontował. Mud Edition, bo jeszcze są wersje trochę cichsze. <clears throat> Taka czarna wersja, trochę cichsza. No ale tutaj klient jakby e, powiedział albo grubo, albo wcale, więc zamontowaliśmy mu tego Duala. Słuchajcie, jedna rzecz jest taka, że jak ktoś ma bumpery, to najpierw musi sobie zobaczyć, jakie ma w ogóle bumpery, jakiej firmy, bo tutaj jakby Storma bumper, czyli który, który idzie tu i tu, to on jeszcze będzie pasował do tych wydechów. Ale na przykład jakiś tutaj różnych firm jak, nie wiem, Prestige czy Rivala, trzeba patrzeć pod tym względem, że tutaj idzie rura i ten wydech niestety zasłania ten, ten bumper, bumper zasłania wydech i uderza o bumper i w ogóle, znaczy nie da się w ogóle zamontować, bo brakuje aż tyle do zamontowania tu i tak samo tutaj, więc konieczna jest przeróbka bumperów, czyli jak ktoś ma bumper, to musi się zobaczyć, jaki ma bumper przede wszystkim i przeanalizować, czy mu tu przypasuje, więc taka sugestia, jak ktoś będzie kiedyś takie zakładał wydechy, to niech patrzy pod względem takim, czy bumper mu nie przeszkadza, nie? To taka ma sugestia. Tu właśnie klient miał bumper na poprzednim y, Nagraniu zobaczyliście, zobaczycie yy, przed i po, jak wyglądał Z, ale no niestety ten bumper musi przejść modyfikację, musimy z klientem dogadać się, co robimy z tym bumperem, czy go tniemy, czy modyfikujemy go jakoś, no żeby na tym kładzie jakoś był w końcu ten bumper, tak? Słuchajcie, no tutaj macie folię, a taką aluminiową daję w R J W C, to trzeba wszystko ładnie odtłuścić, nakleić, tak samo przy baku, wiecie, tu temperatury są, to wszystko wam daję w zestawie R J W C Power Sports. Jak jesteście zainteresowani, to zapraszam, bo ogólnie od niedawna jesteśmy dealerami R J W C w Polsce. Napisałem do nich maila, czy pokazałem im parę projektów, jakie robimy w Polsce, quadów, no i stwierdzili, że skoro robimy takie projekty, no to nam dadzą dealerstwo R J W C. Im więcej będziemy zamawiali, tym większe rabaty będziemy mieli, także ogólnie jak ktoś jest chętny tymi wydechami, no to zapraszam do kontaktu do Otwocka A T V Quad i myślę, że sobie możemy pozamawiać takie rzeczy. Także patrzcie na przed i po i do usłyszenia.
Cześć, z tej strony Adrian z A T V Quad Otwock.